Dobra, lecimy, lecimy, nie ma co, pełna pizda, chodźcie. Nie zatrzymujemy się.
I will flash for you. Łukasz, co ty tutaj robisz?
Gdzie jest Łukasz? A, Łukaszinio. Tiger Yama. Łukaszinio!
Nice. Co ty robisz?
Łukasz, co ty tutaj robisz?
Ładnie.
Co za debile.
Kurwa. Nice, spróbujmy.
Broń, bo ja nie mam. Mam! Dobra, lecę.
Nice, brawo. A gdzie jest?
Jeszcze jeden kuchnia.
Celowanie albo...
Bonus BGC.
To jest takie gówno.
Ej,
Na schodach było dwóch CT i tutaj jest.
Fuck man, what? Where is info?
I tell you.
You said mid, one scout, and that's all.
Because I'm bug and I don't see.
You need to.
What's wrong? Shut up.
Okay, toxic.
I'm toxic.
Yep.
Prawilny.
Zabij go, zabij, zabij.
Co? No to ciekawy, ciekawy headshot był.
Ciekawy headshot.
No. Dobre mikro.
O ta jest jeden.
Drugi.
No. O, już nie, już nie, nie, Nie dał się.
O, żółty.
Ale... Schołpuj, schołpuj.
Jest to.
Wiesia Haridonta i Ganiszpę.
No ale Spiderman odpaliłeś.
Jeszcze jest.
Nie mogę, kurwa.
Ale że gri?
Czołgraliście to?
Nie przeznaczony dla ci.
Dałem trzy tapy wiary na dużakach.
To ja nie widziałem w sumie.
Sorry, nie widzieliśmy tego. Możesz, masz klipa? Coś? Chyba kosa.
Ty
Kosa?
O, jak kosa!
debilu! Nie biegnij!
Biegnij, on cię nie usłyszy!
Stój! Stój!
Cię nie usłyszy!
A!
Ale head.
Jak się leży idealny. Co?
One minute. Wow. Ej.
Cały most po barierce jadę.
Przyspieszaj, bo wszyscy są na moście, ty! Widziałem, wszyscy są na moście, w jednej grupie jadą.
Jak tam wiary?
Nie! Trzecie nie słyszałem.
Jak spada! Jak spada!
Kurde no.
Ty, ale to pięknie wyglądało, jak tak spadał.
Jak zaczął spadać!
Kurde, już byłem tak blisko.
Oj, oj, zaczął spadać na samo dno.
No.
No może podnosi powietrze.
A, ty to trzyma, ale to trzyma!
O Jezu, to mnie trzyma! Nine!
Wjechałem z tą ścianę tym. O kurde, się wywaliłem przez to. Przez tył.
No.
Ale warto było, warto.
Ja tam jakoś odbiłem.
Nie! A, no to za debil!
Przecież ja jestem ostatni! Tak to bym chociaż był 14, no.
Bywa.
Nie bywa, mnie rozwaliłeś znowu, no nie no.
Nie, nie zepchnij mnie, fanatyk.
A fanatyk jest we mnie fanatyk jest
Nie zepchnij mnie, nie zepchnij mnie, fanatyk. Dawaj mu robimy ten! Salcesona! Wyszło.
O kurde!
Co?
Dojebał się gonka.
Ty, on na tobie jechał! Ja to klipuję! To było dobre.
Jechałeś i ledwo zahamowałem.
Ładnie wyczekałem. O.
No.
O, plecy.
Weź normalnie.
Dawaj, musisz. Ja pierdolę!
Nie, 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 wytrzymam, debilami.
Nie, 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 nie.
Widzisz, co on robi?
Nie, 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 nie.
Rampa short wjechał.
No przez... Chyba jeden był, co? Raz.
Panowie, nowy są.
Leży.
Lewa.
One mid.
Mhm. Ninja, ninja. Się głupę.
No i kurwa, mógł zdefować, debil.
Oj, oj, oj.
No teraz to zdefujesz na pewno.
Ja!
Aha.
Ale jaja.
Ja. Co to jest za mecz?
Nice. Taniec z gwiazdami?
Prawie wyszło.
Trudny? Trudny, trudny są.
3, 4, wychyl. I zawias? Kurwa, mówię ci trzy razy.
No wiem, sorry, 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 sorry.
Cio, cio. <laughs>